Bardzo dobry pojedynek, dobrze się to oglądało, nie dawałeś sobie krzywdy zrobić, kontrolowałeś, no i bardzo mocno w pierwszej rundzie chciałeś chyba znokautować przeciwnika.
No bardziej tak. Miałem w planach go znokautować, ale też drugi plan był taki drugi, że aby pierwszy plan nie wyszedł, to oczywiście drugi, że po prostu wygrać na punkty.
Tam bardzo mocno trafiałeś, było to widać. Myślałeś wtedy, przez myśl przeszło, że to jest ten moment, trzeba kończyć szybko jak się da?
Oczywiście był taki moment, ale stwierdziłem sobie, że lepiej pokazać techniczną walkę,
Nic na siłę, krótko mówiąc.
zdeklasować.
Poczekałeś, zobaczyłeś, że możesz przeboksować w bardzo dobrym stylu i po prostu z tego skorzystałeś.
Tak jest. Mhm.
I jak się czułeś w ringu, jak się czułeś tutaj na gali?
Bardzo dobrze, bardzo mi się podoba na tej gali. Ogólnie te występy na Suzuki Boxing Night bardzo mi się podobają. Dobry przeciwnicy z zagranicy. Czechy też dobre. Potem jeszcze z Bułgarem tutaj też boksowałem.
Tak, no już nie jesteś pierwszy raz na gali Suzuki, więc jesteś już obyty z atmosferą, z tym wrzawą kibiców.
Nie, nie.
Powiedz, jak czułeś się w ringu właśnie z tym Czechem, z przeciwnikiem?
Bardzo dobrze. Pierwsza runda była taka intensywna, żeby pokazać, że pierwsza runda będzie za mną i kolejne drugie też będą za mną.
Jednogłośna wygrana na punkty. Jesteś po ciężkim obozie, po ciężkich przygotowaniach w Cetniewie. Jak się czujesz na ten moment?
Na ten moment mam bardzo dobrą formę. Oczywiście jeszcze więcej biegania, jest co jeszcze dorobić w technice. No też czasami opuszczam ręce, no, taki mój styl zagraniczny. No więc dużo jeszcze do roboty, a ogólnie te obozy to są fajne, przydatne. Bardzo mi się tam podoba, dobra atmosfera.
Mówisz, że to opuszczanie rąk to tak troszkę tak nonszalancko, tak luźno podchodzisz do walki. Jak ty to po prostu tak lubisz boksować? Tak się dobrze czujesz?
No od początku tak, jak już zacząłem boksować boks, no, trenuję boks już 12 lat i pierwsza moja walka to ja miałem ręce opuszczone, oczywiście przegrana, potem kolejne walki już były same wygrane.
Ale to zawsze jest tak, że właśnie w takiej formie się, jak się czuje i boksujesz i sprawia tobie to przyjemność, radość, tego się nie zmienia.
Tak, oczywiście. Sprawia mi to radość. Taka inne ogólnie boksowanie jest w ringu, jak opuszczasz ręce, bo nie wszyscy tak potrafią.
I to też inaczej się ogląda, ludzie to lubią i publice to się podoba.
Co teraz? Troszkę odpoczynku w końcu, bo ta początek roku w ogóle kadrowiczów wszystkich był bardzo ciężki, dużo wyjazdów, dużo zgrupowań.
No tak, no nie powiem, że teraz czas na odpoczynek, jeszcze kolejne 2 miesiące będą cały czas wyjazdy. Potem jeszcze zgrupowania w Germanii będą.
No tam mają być też Amerykanie, mają być kilka naprawdę dobrych państw.
Tak, tak.
Liczysz na to, że właśnie dzięki takim zgrupowaniom można poprawić swoje umiejętności.
Oczywiście. Dużo można posparować z chłopakami, co z zagranicy, na przykład z Stanów Zjednoczonych. Oni mają bardzo dobry styl i no, trzeba się od nich czegoś nauczyć.
No i też ciężka praca w klubie, bo w klubie też ciężko trenujesz.
Oczywiście, dwa razy dziennie trenuję, 6 razy w tygodniu, w niedzielę odpoczynek, kościół, czas na siebie.
No to niech będzie teraz trochę czasu dla ciebie, odpocznij. Dziękuję bardzo za wywiad. Do zobaczenia na kolejnej gali.
Dziękuję bardzo za mnie.